Jeżeli sprzedajesz lub planujesz w najbliższej przyszłości sprzedać swoją nieruchomość, to ten film jest dla Ciebie. Przedstawię w nim trzy najczęstsze błędy popełniane podczas sprzedaży nieruchomości. Błąd numer jeden, najbardziej powszechny, to jest źle dobrana cena. Za niska cena może spowodować, że stracisz swoje pieniądze, a zbyt wysoka cena może zniechęcić potencjalnych kupujących i opóźnić sprzedaż. Błąd numer dwa to jest brak przygotowania do sprzedaży. Nieruchomość powinna być wymalowana, wysprzątana, odświeżona przed każdą wizytą potencjalnego kupującego, zanim trafi na rynek. Nieprzyjemne wrażenie spowodowane brudem i bałaganem może odstraszyć nawet najlepiej rokujących klientów. I błąd numer trzy to jest brak profesjonalnej pomocy. Sprzedający jak ognia unikają pomocy doświadczonego agenta nieruchomości lub prawnika, za to chętnie skorzystają z porady kolegi, kogoś, kto zna, kogoś, kto kiedyś sprzedawał nieruchomość. Proponuję odwrócić tą kolejność, aby uniknąć potencjalnych błędów i problemów podczas sprzedaży. Pamiętaj, że sprzedaż domu lub mieszkania to poważna decyzja, która wymaga uwagi i staranności. Unikanie tych błędów może pomóc Ci w szybszej i bardziej skutecznej sprzedaży.